No witam serdecznie Pani na literkę J. Pani pyta dwóch mężczyzn. Pierwszy na literkę A i drugi na M. Spójrzmy na początku na tę literkę A. Jak to się będzie układało z tym mężczyzną. Jest to mężczyzna zakochany w pani bardzo, to zdecydowanie. Czasami może być szczery do bólu, ale też trudny, ale widać tutaj, że to, co mówi, to jest prawda. Bardzo zaangażowany w panią, kocha na pewno, może sprawiać problemy. Dobry materiał na męża, może zrobić wszystko dla pani w sensie pozytywnym. Czasami może mieć jakiś problem w takim sensie, że jakby nie nadskakuje pani czasami, ale wewnętrznie kocha bardzo. Jeżeli chodzi o tego drugiego na literkę M, już patrzymy sobie. Owszem, podrywa panią bardzo, fajny, ale jest to mężczyzna, który kocha kobiety. Jest to mężczyzna, który lubi kobiety, który podrywa, pani mu się podoba, ale nie jest pani jedyną osobą w jego życiu. To na pewno. W pewien sposób on dużo obiecuje, ale mało robi. Nie do końca jest szczery, więc tutaj opcja numer jeden, mężczyzna o imieniu A. Spójrzmy może, jak się będzie z nim układało. Już patrzymy. Mogą być jakieś niepowodzenia z tego względu, że ten drugi przyćmiewa pani pewne rzeczy. Ale to jak mówię, obiecanki cacanki, a głupiemu po prostu radość, więc tutaj proszę nie wierzyć do końca w słówka tego drugiego człowieka, natomiast tutaj wziąć się po prostu jakby w garść. Spójrzmy, jaka karta przesłanie dla pani na najbliższy czas. No proszę, karty pokazują pójście do przodu, działanie, przepiękna karta, duże zmiany u pani w sensie pozytywnym. W ogóle karta dziecka się pokazuje, więc proszę uważać na ciążę. Pozdrawiam.